Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja nazywam się Marika Marcinkowska i jestem trenerem kosmetycznym Oriflame. Dzisiaj przedstawię Wam nowości z katalogu siódmego. Zaczynamy! Na początek chcę powiedzieć o marce Love Nature, ponieważ tutaj wprowadzamy trzy nowe serie. Serie, które zawierają bogactwo składników aktywnych. Zawierają organiczne oleje i ekstrakty, biodegradowalne formuły, ale również naturalne mikroperełki. Pierwszą z tych serii jest seria dla cery tłustej. Seria ta zawiera w swoim składzie organiczny olejek z drzewa herbacianego, jak również meksykańską limonkę. Ten organiczny olejek z drzewa herbacianego ma silne działanie antybakteryjne, przez co będzie dogłębnie oczyszczał skórę i będzie niwelował wszelkie niedoskonałości. Będzie on również regulował wydzielanie sebum, żeby zapewnić matowość skórze. Także nawilży idealnie naszą skórę. Natomiast meksykańska limonka będzie energetyzować skórę po to, aby wyglądała ona na zdrową i promienną dzięki swoim właściwościom tonizującym i matującym. Jeśli chodzi o serię właśnie dla cery tłustej, to tutaj w składzie mamy żel oczyszczający, mamy również tonik, następnie mamy również maskę i scrub 2 w jednym, aby jeszcze dogłębniej oczyścić naszą skórę, ale jest również oczywiście matujący balsam, aby zapewnić skórze komfort przez cały dzień i mamy również taki punktowy olejek, który będziemy nakładać właśnie na takie pojedyncze niedoskonałości, krostki, wypryski, po to, żeby sobie szybciej z nimi poradzić, żeby się szybciej z nimi uporać i będziemy mogli cieszyć się po prostu piękną, zdrową skórą. Kolejną linią z serii Love Nature jest linia stworzona dla cery normalnej. Można powiedzieć dla cery, która potrzebuje nawilżenia. A jak wiemy, tak naprawdę każdego z nas skóra potrzebuje w dzisiejszych czasach nawilżenia, ponieważ często czujemy na skórze takie uczucie ściągania. To właśnie świadczy o tym, że nasza skóra jest odwodniona, jest ona niedostatecznie nawilżona. Wtedy sięgnijmy właśnie po tą serię. Seria, która zawiera w swoim składzie aloes, jak również organiczną wodę kokosową. Ten organiczny aloes będzie bardzo mocno i dogłębnie nawilżał naszą skórę. Ma on silne właściwości antyoksydacyjne i kojące. Jego zielone liście są w 99,5% stworzone z wody, dlatego on tak właśnie doskonale nawilża naszą skórę. Natomiast organiczna woda kokosowa będzie pomagać utrzymać wodę w skórze, czyli będzie pomagać utrzymywać to nawilżenie odpowiednie naszej skóry, ale również będzie dawać efekt takiego uczucia odświeżenia. Słuchajcie, linia świetna, która pomoże bardzo mocno właśnie dogłębnie nawilżyć naszą skórę, odbudować i zrewitalizować.
Jeśli chodzi o produkty właśnie z tej linii, to tutaj mamy oczyszczający krem, mamy również tonik, następnie mamy również maskę i skrab 2 w 1, ale mamy również na wykończenie nawilżający krem, jak również krem pod oczy. Dzięki zastosowaniu całej linii możemy mieć pewność, gwarancję najlepszych efektów. Trzecią linią z serii Love Nature jest linia dla cery suchej. Organiczny owies będzie dogłębnie odżywiał i nawilżał skórę. Będzie sprawiał, że będzie ona miękka i elastyczna w dotyku. Natomiast jagody goi to bogactwo składników odżywczych, witamin, aminokwasów i antyoksydantów. Dzięki temu będziemy dogłębnie chronić naszą skórę i sprawiać, że będzie miała po prostu piękny wygląd. Jeśli chodzi o produkty w tej linii, to mamy tutaj płyn micelarny, który łączy w sobie cechy zarówno płynu do demakijażu, jak również toniku, aby przywrócić odpowiednie pH naszej skórze. Ale mamy również maskę kojącą, aby właśnie łagodzić naszą wrażliwą, suchą skórę. I na koniec mamy również odżywczy krem, po to, żeby bardzo mocno regenerować i odbudowywać suchą skórę. Myślę, że idealna linia właśnie dla cer wrażliwych, suchych, które potrzebują ukojenia i wyłagodzenia. Pamiętajmy, aby chronić naszą skórę przed szkodliwym promieniowaniem słonecznym. I tutaj idealnie sprawdzi się krem Optimals Multi Protection Urban. Krem, który posiada w swoim składzie filtr 30, dzięki czemu będzie chronił naszą skórę właśnie przed szkodliwymi promieniami słonecznymi, ale również posiada aktywne składniki, które chronią skórę przed zanieczyszczeniami. Dlatego nasza skóra będzie ochroniona, będzie odżywiona i będzie również dobrze nawilżona. Krem posiada delikatną konsystencję, która bardzo łatwo się wchłania i ten produkt stosujemy na wykończenie naszego rytuału pielęgnacyjnego, czyli po naszym kremie do pielęgnacji nakładamy właśnie ten krem ochronny po to, żeby zabezpieczyć naszą skórę przed promieniowaniem słonecznym i przed zanieczyszczeniami. Wtedy możemy być pewni, że dobrze zaopiekowaliśmy się naszą skórą. Kolejną nowością, jaką chcę Wam przedstawić, jest gąbka konjak. To jest gąbka, która jest wykonana z japońskiego korzenia, który ma udowodnione właściwości prozdrowotne. Gąbeczka w kształcie takiego serduszka, ale gąbka, która tak naprawdę jest przed zamoczeniem taka bardzo twarda, sztywna, natomiast kiedy ją rozmoczymy, ona staje się bardzo mocno porowata i dzięki temu będzie bardzo dobrze złuszczać nasz zrogowaciały naskórek. Możemy ją stosować samą po prostu na nawilżoną skórę, ale możemy ją również stosować wraz z naszym ulubionym produktem do oczyszczania skóry. Będziemy mieli niesamowite efekty gładkiej, czystej i promiennej skóry. Bardzo mocno Wam polecam.
Jeśli chodzi o pielęgnację naszego ciała, to tutaj polecam Wam dwa żele pod prysznic. Pierwszy z nich jest to żel Discover o zapachu tropikalnych kwiatów i owoców, który swoim zapachem nawiązuje do terenów Kostaryki. Poczujemy się jak właśnie w dżungli z tej okolicy. Żel, który zawiera bardzo dużą pojemność, ponieważ posiada aż 750 ml, więc tak naprawdę żel, który wystarczy dla całej rodziny. Natomiast kolejnym żelem jest żel Sunkiss Garden. Żel, który swoim zapachem idealnie odpowiada wodzie zapachowej Sunkiss Garden. I tutaj, słuchajcie, mamy pitaję, konwalię i piżmo. Przepiękny zapach, który idealnie właśnie będzie komponował się z naszą ulubioną wodą zapachową. Pomocnym produktem przy podkreśleniu naszego spojrzenia będzie zalotka. Zalotka od Giordani Gold. Zalotkę, którą stosujemy na nasze rzęsy, aby podkręcić ich kształt. Słuchajcie, zalotkę stosujemy przed nałożeniem tuszu, przyciskamy nasze rzęsy, przytrzymujemy chwilę i następnie wytuszujemy rzęsy. Dzięki temu będziemy mieli zdecydowanie bardziej wyraziste spojrzenie, oko stanie się bardziej otwarte, a nasze oczy optycznie się powiększą. Warto również postawić na dodatki. I tutaj pokazuję Wam bardzo szykowny, luksusowy zegarek. Zegarek, który występuje w złotym odcieniu i przede wszystkim zegarek, który doda naszemu wizerunkowi takiego eleganckiego stylu. Ja myślę, że warto zawsze postawić na właśnie zegarek jako dodatek, ponieważ wtedy nasz wizerunek staje się bardziej profesjonalny i oczywiście myślę, że jest to bardzo przydatny gadżet. Ale idziemy dalej. Dalej mamy przepiękne kolczyki. Kolczyki, które możemy nosić same właśnie jako ta tutaj złota zawieszka, ale również możemy dodatkowo zawiesić właśnie tutaj ten pompon. I wtedy te kolczyki stają się bardziej takie odważne. A jeśli chcemy mieć bardziej eleganckie, wówczas zakładamy tylko właśnie tą złotą część. I tutaj do pasu mamy bransoletkę. Bransoletka, która występuje właśnie w takim samym kształcie, idealnie wpasowuje się właśnie również do tych kolczyków. Ale świetnie właśnie do tej biżuterii będzie korespondowała torebka. Torebka, która występuje w takim koralowym odcieniu. I to jest, słuchajcie, tak naprawdę torebka bądź też portfel, bo możemy ją nazywać właśnie kopertówką, ale również możemy ją tak naprawdę nosić jako portfel. I tutaj bardzo fajną rzeczą jest właśnie ta zawieszka, bo tutaj, słuchajcie, możemy właśnie tą tutaj zawieszkę ściągnąć i w tym momencie mamy gładką torebkę, a to możemy sobie właśnie użyć jako zawieszkę do naszego łańcuszka, bądź też na przykład jako broszkę do naszej apaszki i będzie również świetnym dodatkiem.
Kolejnym świetnym zestawem dodatków są oczywiście okulary słoneczne i torebka. Słuchajcie, kiedy idziemy na co dzień do miasta, idziemy na zakupy, idziemy na spotkanie z przyjaciółką, świetnie zawsze wyglądamy, jeśli założymy okulary słoneczne i do tego założymy na przykład torebkę. Torebka, która występuje w bardzo modnym kształcie, jasne kolory przełamane właśnie ciemnym, tutaj ciemną rączką, ale przede wszystkim również złota zawieszka z takimi palmami, którą możemy odpiąć. Jeśli mamy ochotę, zostawiamy zawieszkę, jeśli nie, możemy ją również odpiąć. Słuchajcie, idealny zestaw właśnie dla takiego codziennego looku. Natomiast jeśli chcemy postawić na bardziej elegancki i szykowny look, tutaj świetnie sprawdzi się właśnie ta torebka. Torebka, która występuje w takim odcieniu beżu z złotymi tutaj wykończeniami, złotym zamkiem, ale słuchajcie, zobaczcie, ona w środku ma kolor takiego różu, więc świetny kontrast. Kontrasty są bardzo mocne w tym sezonie i właśnie możemy dopiąć tutaj tą dłuższą rączkę właśnie albo na stronie tego beżu, albo na stronie różu, żeby właśnie spowodować ten kontrast. Idealny, świetny, modny dodatek do naszych stylizacji. Moi drodzy, to wszystkie nowości, jakie chciałam Wam dzisiaj przedstawić. Bardzo dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia.